Witamy w nowej wersji aplikacji bossaMobile. W bossaMobile 2 znajdziemy całkowicie nową sekcję Wykresy. Rozwinięcie tej sekcji z menu dolnego wyświetla listę wykresów oraz pozwala na dodawanie do niej kolejnych instrumentów. Do listy dodawane są wykresy instrumentów wybieranych z tabel notowań. Można również dodać kolejny wykres, naciskając ikonę plusa i wyszukać instrument. Dodatkowo aplikacja pamięta wyszukiwane ostatnio nazwy i tickery. Konfigurację aktualnie wyświetlanego wykresu wykonujemy za pomocą ikon nad wykresem. Ustawić można interwał, typ wykresu, zakres czasowy pokazywanych danych oraz dodać do wykresu serię i wskaźniki analizy technicznej. Wykresy można skalować i przesuwać. Linią poziomą oznaczony jest bieżący kurs pokazywanego instrumentu. Zupełnie nową, bardzo użyteczną funkcjonalnością jest możliwość rysowania na wykresach. Ikona ołówka otwiera menu formacje, z którego można wybrać różnego typu linie i dodawać je do wykresu. Dodawane linie poziome są oznakowane dynamiczną wartością pokazywanego waloru oraz dowolną etykietą. Dodawane do wykresu linie pionowe są oznakowane datą i godziną oraz dowolną etykietą. Dodawać można również linie proste i odcinki, dodając im etykiety. Dodawane linie można dowolnie ustawiać, czyli przesuwać je na wykresie. Co więcej, narysowane formacje można dalej konfigurować poprzez zmienianie ich typu, koloru oraz grubości. Daną linię można także zduplikować oraz usunąć. Dorysowane do wykresu formacje można również ukryć, ukryć ich etykiety oraz całościowo usunąć. Z wykresu można także dodać alert. Wykonaną konfigurację wykresu można zapisać i zastosować do innego. Dostępny jest także tryb pełnoekranowy, pionowy oraz poziomy. Zobacz kolejne filmy i wypróbuj nową wersję aplikacji bossaMobile. Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska. Standard dla wymagających.